Witajcie widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać z Maxem po K X D.
Siemaneczko widzowie. P K X D dzisiaj nagrywamy. Dzisiaj idziemy do centrum. Teraz sypamy się do centrum.
Tak.
Dobra, gdzie ty jesteś? A tu.
Stój na miejscu.
O, tu jesteś, o. Dobra, co dzisiaj robimy, Natala? Nie, no Natalia.
Nie. Nie wiem, Max, możemy coś porobić.
To chodź, pójdziemy do ro- robota i porobimy sobie misję.
Tak, ja też wezmę tego mojego ptaka.
Widzowie, teraz czekajcie. Reklama. Dobra, jesteśmy po przerwie.
Nie. Nie.
Dobra, widzowie, już chodźmy do, do robota.
Idę. Czekaj, nie ta. To.
Dobra. Dobra, idziemy, teraz robimy sobie jakieś misję. Chodźmy. Wejdź z, z, ze ptaka.
Zeszłam.
Chodź do tego.
To gdzie?
No, nie wiesz?
Robota?
No tu.
Gdzie?
Do środka.
Nie ma ciebie.
No to...
Nie! O, tu jest. Tak.
Dobra, skocz. Skacz. O, jestem.
Wezmę mojego ptaka.
Nie możesz.
Tu nie będę z nim?
O, jesteś.
No nie będę ze swoim ptaszkiem.
Będziesz, Natala. Aha!
Aha. Okej. Robimy. Ja idę za tamtymi, bo ja chcę jeszcze ciekawa.
Ty to nie grałaś, Natala?
Gram.
Dobra. Dobra, widzowie. Czy Natala przejdzie? Czy Natala przejdzie? Przeszła! Przeszła! No to czemu się nie odzywasz?
Fajnie. I nie można wejść. Się dało. Ej, ja tu jestem na pierwszym miejscu, a ja będę druga, okej. Jakąś emotkę. O. Dobra, nie będę się dłużyć tutaj być. Max na razie nie gra, widzowie, więc możemy teraz porobić, co chcemy. Będziemy się powymieniać w szkole. Jeszcze się ze mną wymienić. Ale gówno. Boże, wydaje mi się, że klinam, ale musiałam. Mm. Żeby się zgodzili. A, to nie ten dobry gościu. Może ta się będzie chciała.
Aha, to ta. No to może ten będzie się chciał wyglądać. Ja tak mam huge'a. O to jej chodziło w ogóle. A nie, okej. A bo ja nie rozumiem angielskiego. X D, co to jest? Eee, nie wiem, co się dzieje w tej szkole, ale jest dziwna. Tylko jeden normalny uczeń.
Która nazywa się Sigma.
Jakiś Sigma. Jakiś normalny uczeń, który się nazywa Sigma, ale... Aha, czyli ja nie jestem Sigmą, okej. No jestem, tylko mam takiego głupiego skina. Tylko mnie nie wyzywajcie. Jestem dyrektorem tej szkoły. Jak ktoś jest na tym serwerze i jest niegrzeczny, to proszę przyjść do szkoły i ze mną porozmawiać. Ile mam tak czekać, żeby ktoś tu mi przyszedł, to nie będę tym dyrektorem już. Ta na pewno jest grzeczna.
Medal stara.
Ta na pewno. Taki mały dzieciaczek będzie mnie wyzywać. Ciekawe. Nie! Nie słuchasz mnie do niej. Dobra. O, poproszę burgerka. A ma takich więcej? No dobra. Co ty płaczesz? Ta na pewno jesteś aniołkiem. Tak. Tak, jesteś aniołkiem, na pewno. Idiota.
Chyba idiotkę, bo się nazywa Hanka. Halicja.
Alicja idiotka.
Widzowie, widzowie.
Alicja idiotka. Przecież
No widzowie. Nie wyz- wyzywa początkujących, a sama, a sama się nie patrzy na, sw- na swoje.
wyzywa jakichś takich... Nie patrzy na swojego brzydkiego skina. No kto by takiego miał?
Już tam ma ładniej.
Jeszcze...
Jeszcze, ta, jeszcze tam ma ładniejszego skina.
Jeszcze sobie tańczy głupio. Ta, ja mam lepszego skina od tej głupiej tej.
No ten ma ładniejszego skina.
No ten ma ładniejszego skina od tej.
No widzowie. I nie wyzywajcie tych typów. Oni dopiero uczą się to grać. I nie, nie wyzywajcie początkujących.
No właśnie, bo ta dziewczyna ma bardzo mało ten. Ona ma...
Gdyby ta ma pięćdziesiąty level i się chwali.
Właśnie. Widzowie, jak ktoś tak jak ktoś wam tak robi, to się tym nie przejmuje. Nie przejmujcie się tym.
Tylko po prostu po prostu nie, nie, nie róbcie.
Po... Właśnie, nie reagujcie na... na... Nie reagujcie tym. Bo ta dziewczyna się po prostu chwali, że ma tyle taki poziom. Jeszcze się lubi z tym chłopakiem jakimś. I się jeszcze, jeszcze chwali, widzowie. Nie rozmawiajcie z takim. A my teraz idziemy z tej szkoły, bo taka podejrzana trochę. Może teraz idziemy do tego portalu. Jak tam będzie normalnie, to będzie. Po prostu tak nie róbcie. Jak ty,
No, no.
jak ty to oglądasz, Alicja, to nie wiem, czy ty miałeś mózgu, żeby wysyłać, wyzywać początkujących. No i teraz idziemy do tego portalu, gdzie się wymienia. Oj, ktoś ma takiego samego ptaka jak ja. Ale fajnie. X D chce się tego mieć, tego misia. Uciekam jak randomowy tup. Aha. To jeszcze raz ktoś mi wysła tą wyzywającą minkę, to się... To już sama tak zrobię, bo tak nie jest nie fair.
Po prostu dzisiaj będziemy tak pracować. Jeszcze ktoś się chwali pięta. Jeszcze raz dzisiaj mi na tym odcinku ktoś mi coś szkodzi, to serio. Jak nikt nie chce się z nami wymienić, to możemy tutaj popatrzeć. Przepraszam, widzę, po prostu jestem trochę chora. Kto tak robi? Kto to zrobił? Wytłumaczcie się. Aha! Druga chwali pięta. Druga chwali pięta. Druga chwali pięta. Niemili są w tych czasach widzowie. Przysiadłem. Rowerek, mam fajny rowerek. A jakie tu tusy, typy jakie są tutaj, to niezwykłe. Czekajcie, widzowie. Wiem tego. O. No, jeszcze będą dwa filmy, pa widzowie, będziemy już kończyć.